Witajcie kochani, Agnieszka Grygiel, witam Was na kolejnej rozmowie w ramach rozmów na konferencji Rozwojowy Eden. Dziś moją gościnią w tej rozmowie jest Ola Danusia
Romanek.
Romanek. Wczoraj wyszło, że Ola Danusia, wcześniej była Aleksandra Danuta.
Danuta.
Po wczorajszej ceremonii otwarcia bram Edenu narodziła nam się Ola Danusia Romanek.
Ola Danusia.
Cudownie, witam Cię, Olu.
Dzień dobry, Aga.
Olu, bardzo dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie i bardzo Ci dziękuję za tak cudowne wsparcie przy tworzeniu tego wydarzenia. To tylko my wiemy. <laughs> To tylko my, to tylko my wiemy.
Tak na zapleczu co się działo.
Natomiast tutaj na konferencji pojawiasz się w roli prelegentki, także ze wspaniałym wykładem w dniu drugim i niezwykłym warsztatem też w dniu trzecim.
Mhm.
Mówiliśmy o mocy słów i uczuć i przekonań.
Uczuć, przekonań, myśli.
Tak jest, dokładnie. Powiedz, kochana, co z nimi? Jaka moc jest w tym ukryta, że warto mówić o tym ludziom i zwracać uwagę na to, co mówić, jak mówić, co myśleć, co czuć, jak.
Słuchajcie, jeśli chodzi o kwestię mocy uczuć, przekonań i myśli, <laughs> jest jeszcze Tola z nami, to słuchajcie, jest to mój konik i jedna z takich najważniejszych rzeczy i zmian, które ja najpierw u siebie zauważyłam i które niosę przy programach, które tworzę.
A skąd mam tu pomadkę?
Masz.
Pięknie.
<laughs>
Ale mało pomadki.
Jeszcze skończę tylko, dobra?
Mało pomadki.
To później y, poszukamy, żeby było więcej, ok?
Dużo. Z Agą się dogadasz.
Mało.
<laughs> Więc jest to taka, jest to taka zmiana, która rzeczywiście wpływa, jeśli zaczniemy zwracać uwagę na nasze myśli, przekonania i sobie w ogóle zrobimy weryfikację tego, co jest nasze, a co jest nałożone nam przez naszych rodziców, przodków, społeczeństwo, to to w ogóle jest po prostu zmiana o sto osiemdziesiąt stopni.
Później zrobimy więcej.
To jest zmiana życiowa, jeśli zaczniemy
Mogę dotknąć kolcy.
za chwilkę po wywiadzie.
Może po wywiadzie, dobra? Jak mamusia skończy mówić.
E, więc jeśli chodzi o kwestię tego, to wszystkich po prostu zachęcam, ja to niosę w świat jako taki myśl przewodnia tego, co robię, żeby obserwować i weryfikować, bo to się przekłada na każdy aspekt naszego życia, czy na życie nasze związkowe, czy właśnie biznesowe, naszą obfitość, dobrobyt w każdym aspekcie.
Mhm.
Nawet takiego o.
Takiego o, two, tw, tw, anioła, tworzenie i bycie, tak, i prowadzenie się nawzajem.
Takiego aniołka. Cudnie, to w związku z tym, że aniołek tutaj jest na rękach, to szybkie pytanie jeszcze o czymś, o czym właśnie przed chwilą wspomniałaś, o biznesie, bo w kolejnym dniu będziemy rozmawiać o intuicyjnym biznesie, jak go prowadzić, jak zaprosić intuicję do tego, żeby biznes nam szedł gładko.
Mhm. I tak w takim bardzo telegraficznym skrócie, no to to jest słuchanie się swojego serca. Oczywiście za tym właśnie stoją te przekonania, o których mówiłam i no ten balans też, o którym wszyscy dzisiaj w sumie mówili na konferencji, czyli nie możemy realizować się w jednym obszarze, jeśli zaniedbujemy drugi.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tak naprawdę na biznes będą miały wpływ nasze rodziny, nasz stan wypoczęcia, nasz stan umysłu, nie wiem, zadbanie o swój stan fizyczny, psychofizyczny, emocjonalny i tak dalej.
Mhm.
Więc jest to bardzo, bardzo szeroka gałąź. Słucham, kochanie. No to poczekaj jeszcze jedną chwilkę. E, więc jeśli chodzi o kwestię e, takich naszych, e, moich najważniejszych, takiego autorskiego programu, to jest to połączenie takie totalnie holistyczne, jeśli chodzi o zaangażowanie w pracę w biznes i ma to odzwierciedlenie tak naprawdę na, nie tylko na obszar naszego biznesu, ale taki przekłada się ten praca nad biznesem w ekonomii wdzięczności, w biznesie intuicyjnym, przekłada się zawsze przy moich uczestniczkach na, nie tylko na biznes, na pieniądze, ale też na cały obszar po prostu życiowy.
Mhm. Bo powiedzmy jeszcze jedną ważną rzecz. Ty nie tylko o tym opowiadasz, bo u ciebie się to sprawdza, ale ty także przekazujesz i podpowiadasz, w jaki sposób to można robić, prowadząc, no właśnie.
Tak, prowadząc zarówno mentoringi biznesowe, jak i różne, <laughs> różnego typu szkolenia i mam swój autorski program, który raz w roku odbywa się w takiej bardzo zamkniętej małej grupie e, sześciu kobiet biznesu, właśnie czułych przedsiębiorczyń. <laughs> Właśnie, słuchajcie, z tym się trzeba mierzyć właśnie każdego dnia, więc to jak gdyby właśnie bez <laughs> cukrowania życie, <laughs> życie w biznesie w pełni.
Jesteśmy tu zadbane bardzo. Życie.
Więc tak, prowadzę i wspieram e, ludzi w biznesie. W sumie nie tylko kobiety, ale procesy mam dla kobiet w tym momencie ułożone. Pewnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym już pójdzie też proces dla mężczyzn, dla czułych przedsiębiorców, a nie przedsiębiorczyń tylko. Więc to jest jak gdyby kolejny element. Tak, i tam jest przestrzeń na bycie autentycznym przede wszystkim.
Tak jak tutaj to widzimy.
<laughs> Tak, to jest tak, to jest przestrzeń dla bycia autentycznym i, i byciu sobą.
Dobrze, jeżeli kogoś zachęcają te słowa, to zapraszamy z korzystania, do korzystania z tego, o czym Ola mówiła. Zapraszamy na warsztaty kolejne, bo też Ola się pojawia coraz częściej, coraz więcej. Wspaniale, jakby to było mieć tych tematów właśnie więcej wokół nas.
Jestem.
A ja zapraszam również na kolejne rozmowy i kolejne dni Rozwojowego Edenu. Dziękuję Ci bardzo, Olo.
Dzięki, Agu, za, Ago, za wyrozumiałość i za cierpliwość do nas.
<laughs> Dziękujemy, zapraszam serdecznie. Wszystkiego dobrego, niech się darzy.
Tak, niech się darzy.
Dzięki.